Cześć, witajcie! Mój odcinek, drugi odcinek. Dzisiaj zrobiłem kilka rzeczy na polu, pokażę wam. Pójdziemy sobie tędy. No bo nie chce mi się otwierać wiatr. No już trochę zrobiłem na innym odcinku. Już pole to zasiałem i zaorałem. Nie wiem, może pójdziemy w tym odcinku na grzyby. No bo... O, tu sobie popatrzę w lesie. Widzowie, co tam stoi? Widzowie, patrzcie. Opryskiwacz stoi. Oho, ho, ho, ho. Zobaczę, czy ktoś robi na mnie pułapkę. Nikt nie robi pułapki. Jak postawiony. Dobra, biorę, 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 biorę esioka. No, biorę esioka, biorę, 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 esioka, biorę. Jedziemy esiokiem. Albo trzypkiem. Trzypek to chyba. Już się nie znam. I tu wje, wjedziemy w krzaki. Tu gdzie nie jest źle. Ma, ma, jestem bez kabiny, to muszę ostrożniej. Jadę go przekolorować. W sumie go zostanie na gospodarce. Może coś jeszcze znajdę. Ale nie wiem. Posiane mam, co mam, mogę robić. Oprócz tego, bo się nie zmieści. Tak wiacie, wiacie. I też dzisiaj będziemy kupywać świnie. Zgaszę go osiok. Szybko zgaszę. Tu nie. Tu chyba. Czy ja już mam kupione? Nie mam kupionych zwierząt, widzowie. Trzeba kupić. Kury kupujemy.
Kupiłem kury. Pójdziemy jeszcze na grzyby, może coś znajdziemy. Idziemy na grzyby, może coś jeszcze znajdziemy. No bo jak coś znalazłem, to chyba musi być para. Pójdziemy sobie tędy laskiem. Hmm, tu ktoś się buduje. Mhm. Mhm, mhm. Gdzieś tam. Może tu coś będzie. Tu bizon stoi. Mhm. Jest pełno krzaków. Co? Młody wilec stoi. O Jezu, Maria. Zaraz wam wyjadę. Ale odpalił. Jadę go. Jadę go pokolorować. Czekajcie widzowie, bo muszę wykręcić. Bo nic nie widzę i słabo to zrobiłam. Znaczy słabo ktoś to zrobił. I gaz, i gaz do dechy. Jadę go pokolorować. Nie chcę, no je, jedziemy. Pokażę, ale dymi. Poka po, tu po policji jedzie. Da. Yy, pokażę wam, ile moja przyczepa mieści, bo w następnym odcinku wam nie mówiłem. I, i zostawcie łapkę w górę i subika i komentarz. Będę bardzo wdzięczny. A tu jeszcze moje nasiona są. Przejadę po nasionach. No. Teraz trzeba pokolorować. Akurat będzie po remoncie, esiok.
No to będzie po remoncie, Esio. Nie będę tak przeginać, ale zrobię taki. I go pokoloruję na... Nie, żółty nie. Czerwony. Nie, czerwony nie. Na inny kolor. Na inny kolor. No, pokoloruję.